Moi drodzy, dzisiaj taki wyjątkowy odcinek, dlatego że pójdziemy dzisiaj w wymaksowane Sun Temple, wymaksowane umiejętności małpek magicznych, supportowych oraz primary, dlatego że... Oj, nie chcę Legend of the Night, dlatego że pójdziemy w Tac Village Super. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do gierki i dzisiaj jest taki przedsmak tego, co będzie w przyszłości. A wy już wiecie, o co mi chodzi. A więc, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w gierce i będziemy używali Ocean Obina, tak? Village Super. Tak jak zapowiedziałem, tak poszedłem, chodźmy tak shootera, w Blade Shootera raczej. I nasz kolega będzie zaczynał od tradycyjnego Dartlingana, bardzo fajnie, bardzo fajna w ogóle mapa trafiłem. Chodźmy po level 1 Ocean Obina, który specjalnie też postawimy tuż przy tym trójkącie, ponieważ tutaj będziemy nasze temple stawiali. Teraz tak, potrzebuję jak najszybciej Blade Shootera. Już myślałem, że gościu nie będzie wysyłał ekonomii i szczerze też się cieszyłem, ale no niestety zaczął wysyłać. Jednak Dartling Gun potrzebuje tego. Czy to może być gościu idący starą metą? Przypominam, nowa meta to jest Druid Sub Farm. Chociaż nie wiem, dlaczego pójście w farmy ma być metą. To mi się po prostu w pale nie mieści. Nie wiem, może jest coś ze mną nie halo, może ja jestem zbyt oldschoolowy, nie wiem. Po prostu meta, w której Ice'a czy nawet Glue bierzesz, zamieniasz za farmę. Bo myślisz, że Superstorm, że dzięki Superstormowi, a widziałem, że chyba coś tam sprzedał. O, Boomer, spoko, że dzięki Superstormowi tak naprawdę, kurde, uda ci się wygrać gierkę, ale pamiętajcie, że Superstorm jest naprawdę taką słabszą odskocznią, aniżeli na przykład Super Glue, na przykład Icicle Impale. Dobra, teraz tak, potrzebujemy kolejnego tac shootera, to będzie nasz tac sprayer, mi się wydaje. On chyba chce perfekcyjnie ustawić trójkę boomerów na tym trójkącie, ale to tak naprawdę jest bardzo łatwe.
Nie musiał tak naprawdę nic specjalnego robić i będzie chyba szedł we wszystkie trzy upgrade'y jego. A mam taką nadzieję. Tu poszedł Faster, tu poszedł Glaivesy i czyżby tutaj tak jest. Tu wszystko się zgadza. A my potrzebujemy 600 dojściem zielonymi. Fajnie by było to rozwalić, ale nie. Na razie dojdźmy do tego magicznego 600. Dobra, i chodźmy czarnymi. I już widzę, że gościu błąd popełnił, dlatego że kiedy idziesz w Glaive Ricochet, to raczej byś chciał iść w Red Hot Dunksy, aniżeli w Faster Throwing. Chociaż są też pewne wyjątki z reguły. Dobra, jeżeli bym postawił tutaj village, to i tak by nie sięgała, dlatego że nie idę w Big Radius a idę w Monkeyopolis. Jako drugi upgrade. Mógłbym oczywiście jako ten, jako taki osobny tu. To nie byłby też głupi pomysł, ale na razie pozbierajmy trochę tej ekonomii. Dobra, kiedyś to się ustawi. Ajajaj. I tak koniec końców tutaj, a jakbym tak poszedł w tym miejscu, to będzie efektywne i to będzie efektywne. Dobra, wiecie co? Jednak tak patrząc po tym, pójdę jednak w osobną wioskę z tym, z Monkeyopolis, dlatego że potrzebuję też większej ilości pieniędzy dla upgrade'y. Tu bym poszedł już w overdrive, nice. To już będzie takie nasze pole bezpieczeństwa, chodźmy tęczowymi, dlatego że to się tym czasem najbardziej opłaca. 60 tysięcy, czy tam 50, coś koło tego będziemy musieli mieć do poświęceń. I teraz tak, mam nadzieję, że wszystko tutaj wróci do normy. Tak jest, wróciło. Dobra, czy Jungle Drumsy? Na razie choćby zielonymi do pewnego takiego poziomu. Tu powinno być wszystko spoko. Gorzej będzie, kiedy dojdą do tego lidy, więc dlatego chodźmy tutaj na strong.
Dlatego, że na razie nie poszliśmy w Red Hot. W Red Hot, kurde. Myślę, że gram boomerem w Hot Shotsy. W sumie w Ring of Fire mógłbym polecieć tak, o, tak tutaj. Dlatego, że chcę, żeby był też w range'u tego. A w sumie jakby tu się zmieści się, nice. Dobra, Ring of Fire. I teraz już oszczędzamy w 100%, dlatego że potrzebujemy wioski z tym, z Monkey Town, z Monkey City. Może już w sumie tutaj rozwalić ten. A jeżeli on mi wyśle jakiegoś Moaba czy coś, to powinno to wszystko wybronić. Mam taką nadzieję. Teraz jeszcze raz. Obydwoje mają Camo Protection. Nice. Fiolety to Overdrive i Blade Shooter powinno wszystko rozwalić. Dobra. To co, chodźmy po drugą village tak tutaj, żeby też była w range'u. I tu pójdziemy właśnie po Monkey Town. Teraz też muszę patrzeć, czy by coś nie wysyłał. Dobra, za chwilę będzie. Za chwilę będą macki też. Dobrze też, że on tak nic specjalnego nie wysyła. Teraz przystopujmy i poczekajmy, żeby pójść w Monkey Town. On może prawdopodobnie też na to czekać, ale ja nie muszę się obawiać tak naprawdę. Teraz poczekajmy do końca przychodu i chodźmy czarnymi. Dlatego, że wtedy będziemy też oszczędzać, to jest też lepsze, jeżeli chodzi o i oszczędzanie, i ekonomię. Wiadomo, że różowe są tak naprawdę najlepszym tym, ale wtedy jak idziemy czarnymi, będę mógł pójść w Monkey City. Jak najszybciej. Mogę też pójść w Super Monkey teraz. To naprawdę, jeżeli chodzi o magiczne te upgrade'y, to po prostu poszedłbym w jednego Dark Championa. Dobra, mam nadzieję, że to się nie skończy jakimś syncing i wywaleniem gry, bo gierka naprawdę idzie świetnie. Ekonomia świetna, wszystko po prostu jest świetne. No, tutaj te ceramiki to akurat nie jest problem, dlatego też nie poszedłem w boomera. No to co, postawiamy macki, postawimy je, jeżeli ten. Dobra, ale na razie chodźmy w Monkey City, Monkeypolis nie ma chyba sensu na razie. I teraz ustawmy.
To jest chyba najgorsza, kurde, możliwa pozycja dla tych drugich macek. Ale dobra, mamy to. Miejmy nadzieję, że nie wyśle mi żadnego zonga. Na razie, wiecie co, chodźmy po Super Monkey tutaj. Co najwyżej będziemy mogli Dark Shiftnąć się nią stąd, dobra. I teraz co? Białe jak białe, choćby ciągle czarnymi znowu. Mógłbym pójść w sumie też zebrasami, ale na razie takim naszym priorytetem... Możemy też pójść tęczowymi, ale to dopiero w późniejszej fazie gry. Nie podoba mi się ten lag tak naprawdę. Bo jednak to też spowalnia tę ekonomię. No, na całe szczęście nie stopuje. Tak jak miało to miejsce w naprawdę wielu sytuacjach wcześniej. We wcześniejszym sezonie. Dobra. Chodźmy po Dark Knighta. Będziemy oczywiście szli pod górną ścieżkę. Ustawmy go może na strong właśnie. Tutaj jest bardzo mała linia obrony, jeżeli chodzi o balony fioletowe. W sumie, no nie takie strong chciałbym, ale koniec końców. O, ja cię... Nie no, widzę, że ja mam 3 gwiazdki internetu, a on dwie. 3 kreski raczej bym powiedział. Dobra, no i co? Chodźmy w końcu po coś takiego. I właśnie to będzie problem tego. Chodźmy po Jungle Drums i to jest też spoko, ponieważ będziemy feedować nasze macki potężnymi, zakamuflowanymi fioletami. Mam nadzieję, że szybko też zostaną. A zresztą... O, fajnie, ta sama pozycja, wszystko fajnie, ładnie. Zmieszczę tutaj drugą super małpkę, zmieszczę, widziałem tam, że zmieszczę, o właśnie. Dobra, i jak pójdę właśnie w... Ty, wszystko idealnie pójdzie. Teraz tylko właśnie pozbierać to 100 tysięcy. Ze 100 tysiącami to jest akurat najmniejszy problem. Pójdźmy na razie w Monkeyopolis. Mogę pójść w MIB, ale Dark Champion będzie mógł nawalać fiolety, więc to tak naprawdę jest Mało z tym, ale dzięki temu też będę miał kolejne 7,5 tysiąca, jeszcze pójdę w 20 tysięcy, czekaj, 20 tysięcy, 35 tysięcy. Homeland jakby, nie wiem, kurde, z matematyki jestem lewy też. Mam nadzieję, że nie pomylę się w którejś kwestii tych obliczeń. Jedno wiem na pewno, jeżeli pójdę w Dark Championa i nawet w Robomonkey? W Robomonkey to powinno wystarczyć. A może nawet ten jeden Dark Champion pod Plasma Blasty będzie wystarczył. Dobra. Kusi mnie pójście po MIB, ale na razie nie. Chodźmy po coś takiego. Jak mówię, to będzie Super Range i Epic Range, Sun Temple. W sumie potrzebowałbym Sun Avatar już teraz. Dobra, mogę pójść w Sun Avatar, ale to dopiero zrobię przy kolejnym income booście. Nice. Pójdziemy oczywiście w Epic Range. No i to będzie miało zasięg całej mapy. Beautiful! Tak? No, prawie całą mapę, jeżeli nie liczyć tamtego rogu i wejścia i wyjścia. Balonów normalnych. Dopiero teraz idziesz w... Jak śmiesz łączyć boomera z farmą? No, sporo jest tych aspektów, które trzeba zrobić. Między innymi właśnie pójście w Dark Championa. Ale jest jeszcze daleko od rundy 30. On raczej nie będzie chciał nam wysłać nic takiego bardziej agresywnego. Możemy pójść w MIB i mieć już z głowy. Potem pójść w Call to Arms. Tak licząc po to, tu wyjdzie około chyba 30 tysięcy? W samym tym. 30-45 tysięcy. O matko, chyba dostawię jeszcze dla bezpieczeństwa jedną village. Tu już powinienem iść w Blade Maelstrom. Dobra, jeżeli chodzi o to, czy jeden Inferno Ring powinien załatwić sprawę, mogę jeszcze dostawić parę overdrive'ów, jasne. Czy on chce iść w IMF-a? Dobra, no potrzebuję tego Dark Championa naprawdę. Nie powiem, że od zaraz. Dobra, powiększanie ekonomii zostawmy też Zebrasom. On sprzedał...
Naprawdę gościu dziwnie gra. Nie, że nic nie wysyła, to jeszcze o. Tak patrząc na to też to nie jest takie perfekcyjne te. Chyba powinienem teraz już przez cały okres gry iść różowymi. Dobra, do Sun Temple raczej powinniśmy to dotrwać. Ale jeszcze, jak mówię, trzeba ulepszyć to do Call to Arms. Homeland tak naprawdę by za... Czy może w sumie jednak tu pójść po Homeland? Monkeypolis nam zapewni już taki stuprocentowy ten. Takie stuprocentowe to, że będziemy mieli supportowe że będziemy mieli supportowe turety na poziomie 60 tysięcy, ale ja tam się boję, że to może być potrzebne około tysięcy 50. No to co, idziemy tymi? To w końcu idzie po 7. Dobra, no i co? Maelstrom na razie nie, choćby tak. Dobra, to powinno łatwością rozwalić te. Nice. I teraz bardzo bym chciał pójść w Dark Championa. No, on tutaj ma z tymi... On nie będzie miał z tymi żadnych problemów. O, widzę, że poszedł Glaive Lorda. Bardzo fajnie. No to co, chodźmy w Dark Championa. Teraz już będziemy mieli zapewnione w 100% magiczne ulepszenia na... Chociaż dla bezpieczeństwa też właśnie chodźmy po Robomonkey. I nie ulepszajmy jej już nic więcej. Tu pójdziemy w Homeland, czyli potrzebujemy kolejne 60 tysięcy. Na razie chodźmy w Inferno Ring i postawimy jeszcze ze dwa overdrive'y. Nie wiem, czy to nawet nie jest zaleta, że jest tak spowolniona gierka przez jego laga. Wtedy będę miał jakąkolwiek reakcję, jeżeli chodzi o ten. O DDT, czy nawet Bada. Ale naprawdę kombinuje chłopina. Kombinuje jak cholera. Okej, to co? Chodźmy właśnie w Inferno Ring. Jako taki 100%, jako taka stuprocentowa pewność, że pójdziemy w Sun Temple już z primary małpkami. I dostawmy jeszcze jednego overdrive'a tak dla jeszcze większego bezpieczeństwa. Dobra. To powinno załatwić sprawę już w 100%, czyli co? Magiczne? Mamy to. 60 tysięcy, teraz tak. Pójdźmy tu w Call to Arms i Homeland, żeby mieć już takie stuprocentową pewność, że będę szedł W te ulepszenia supportowe i będę miał tam 60 tysięcy. Czy jednak może zaryzykować i zostawić to tak? Mogę też jeszcze dostawić ten Primary Mentoring. Niby coś tam będzie buffowało tych. I od razu, kiedy postawię Sun Temple, muszę pójść w ten. Dobra, mam nadzieję, że ty tam, kurde, że tam u ciebie wszystko gra. Jest bezpiecznie, zbliżając się do niego ten. Więc lepiej, żebyś poleciał w ten. W cokolwiek. Dobra, 8100. Przystańmy przy tym poziomie i jednak nie idźmy w nic więcej. Co ma być, to będzie. Mam nadzieję, że Call to Arms i Monkeypolis, tutaj jeszcze pójdę w coś takiego, będzie wystarczyło. O, jest lekki stresik, jest lekki stresik, bo on może nie wybronić tego. W sumie ma perma charge. Teraz wystarczy mu tylko pójście w Moab Domination i chyba jego cel będzie osiągnięty. Muszę mieć tak naprawdę 2000 jeszcze dodatkowych pieniędzy. Tak jak mówiłem, moje Sun Temple nie będzie miało w żadnym wypadku Camotection. Czyli jeszcze dwa income boosty i idziemy w ten. Tak naprawdę jeżeli nam wyślę tego Bada, to pójdziemy w Sun Temple anyways. Dobra, przezorny zawsze ubezpieczony, co nie? Chodźmy w Primary Mentoring. Grow Blocker, Pierdziumaniu. Sun Temple zmaksowane na maksa, musi to być. Max Sun Temple Bang. Dobra, widzę już, że ma maksymalnie na magicznych małpkach. Chodźmy od razu w, jak mówiłem, ciach ciach, Jungle Drums, Monkey Intelligence, nice. O Jezus Maria, mam nadzieję, że kurde przestawią to lepiej. Lepiej, o wiele lepiej to wygląda. Dobra, i teraz tak, chodźmy tutaj po Dark Knighta i chodźmy po Tech Terror. Tech Terror myślę, żebym poszedł tak bardziej. W sumie tu jeszcze jedno mógłbym polecieć. Chociaż jakby tu się zmieściło? Nie, nie zmieści się, nie ma szans. Tu? Dobra, chyba będzie to najlepszy ten. Chodźmy w Tech Terror. Ciach. I nie mogę zapominać o odbieraniu tych.
Dobra, i co? Pójdziemy w Dark Championa? Możemy. W Dark Championa. Chociaż jego pozycja też spełnia wiele do życzenia. No co, będziemy szli w Maelstrom? Może nie. Chociaż przydałoby się. Dobra, you know what? Tu pójdziemy w Ring of Fire. Tu choćby w kolejny tak shooter z overdrive'em. I będziemy chyba tak w 100% skupiali się na tym. Ej, w sumie zróbmy jeszcze screenshota całej trójce. Dobra, moi drodzy, lepiej być nie będzie. Sprawdźmy jego defensywy przy takim najbardziej profesjonalnym rushu, czyli po prostu bad w ruch. Myślę, że wiecie co, chodźmy jednak po ciebie tutaj, Dark Shiftnijmy ciebie tu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście użyjmy ability, żeby nie być tak bardzo gołosłownym. Możemy też pójść po jeszcze jednego Dark Knighta, jasne. Oczywiście zróbmy coś takiego. No kolego, niestety tak bywa. Ej, wszystkie trzy upgrade'y naprawdę nie... W sumie nawet ten Dark Knight nie będzie chyba nam potrzebny. W sumie nie wiem, po co po niego poszedłem. Dobra, wiecie co? Jednak jak chcę iść w Maelstrom, to chodźmy też i w Maelstrom, no cóż. Czyżby kolega chciał jeszcze coś nam? Nie, Syncing. Dobra, to był strasznie krótki syncing, nie, no muszę to przyznać. Sun Temple na miejscu, wszystkie upgrade'y na miejscu, czyli co, teraz czekamy, aż ten piękny, wielki bad przejdzie przez ten. On powinien już w ogóle wszystko sprzedać. Regularne te to raczej nic nie... No mówię. Aż Maelstrom. No zobacz. Plus jeszcze patrzcie, to Temple ma Superstorm. Moi drodzy, udało się. Mamy chyba wymaksowane Sun Temple, mam nadzieję taką. Ale ja jestem tak stuprocentowo po prostu... Ja jestem stuprocentowo pewny, że się udało. O, widzę, że jakiś tam jeszcze ten.
Jakiś tam Bóg się wkradł. A, Syncing i za chwilę będziemy chyba zwycięstwo opijali. No właśnie, gdyby nie ta wolna gierka, myślę, żebym zmieścił się jeszcze w krótszym formacie, ale to nic. Moi drodzy, mam nadzieję, że gameplay się spodobał i udało mi się pójść w super wymaksowane Sun Temple. I jeżeli się spodobało, zostawcie ocenę w postaci łapki w górę. A jeżeli się oczywiście nie spodobało, to zostawcie ocenę w postaci łapki w dół, zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z innymi materiałami z Bloonsów. Ode mnie na dzisiaj to tyle, pozdrawiam was gorąco, trzymajcie się, cześć! Jak na pierwsze na polskim YouTubie Sun Temple, wydaje mi się, jest kurde spoko.